Najpopularniejsza reakcja na spotkanie influencera przez influencera wygląda tak. Nagranie, w którym iShowSpeed spotyka Cristiano Ronaldo, w całym internecie wygenerowało ponad 300 milionów wyświetleń. A w tym filmie ja też, będąc influencerem, spotkałem influencera. Jednak kogo dokładnie i w jakim celu, tego dowiesz się w dalszej części filmu.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku pojadę na koncert Kacpra Błońskiego do Uniejowa i moim zadaniem będzie zbić z nim piątkę i zrobić z nim zdjęcie. A jeśli mi się to nie uda, to w sumie nic nie zrobię, ale będę bardzo zły. Zapomniałem dodać, że towarzyszyć przy tej przygodzie będzie mi Wiktoria, której zadaniem również jest zbić piątkę i zrobić zdjęcie z Kacprem Błońskim. Dobra, my już jedziemy na koncert i mam nadzieję, że wyzwanie nam się uda. Dobra, my jesteśmy na mieście, teraz jesteśmy w restauracji, kupiliśmy sobie frytki i Wiktoria sobie wzięła lemoniadę. Ogólnie jest godzina 12:49, a koncert zaczyna się o 17:00, także jeszcze jest Natalka i ogólnie koncert zaczyna się za 5 godzin, więc jeszcze w tym czasie sobie pochodzimy po mieście, coś zjemy właśnie, pobawimy się, jakiś rozrywkowy content dla was zrobimy i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jaka lemoniada przyszła dla Wiktorii. Dobra, przyszły frytki, zobaczcie, jak one pięknie się prezentują. Dobra, słuchajcie widzowie, właśnie wyszliśmy z restauracji. Ja zapłaciłem, ile tam zapłaciliśmy? 35 zł? 35 zł zapłaciliśmy za dwie porcje frytek i lemoniadę, którą sobie zażyczyła Wiktoria. Słuchajcie, właśnie idziemy w stronę sceny, na której w ogóle odbędzie się ten koncert, żeby zobaczyć, ile tam jest ludzi, jak to w ogóle wygląda. Także zaraz zobaczycie. Okej, tak wygląda scena, na której będzie Błoński dzisiaj śpiewał. O Boże, to jest po prostu hit. Ja nie mogę. <laughs> Boże. A ty, Natalka, idziesz do minionka? <laughs> O Boże. Ej, wy chcecie na kolejną zabawę iść? O Boże, nie. One mnie tutaj zamęczą chyba. Zobaczcie, one tam stoją, a zaraz będą tam skakać. To będzie dopiero niezłe. W ogóle zobaczcie tutaj, jakie ptaki stoją. Niespotykane w normalnym, że tak powiem, w normalnym środowisku. Dobra, nie, to będzie hit. Coś obstawiam. O nie, co? <laughs> O Boże. O Boże, jak ona śmiesznie skacze. O Jezu. Dawaj, Wiktoria. Dobra, ej, da radę chyba, da radę. Dobra, i ostatni stage. Dobrze, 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 dała radę, dała radę. Brawo, Wiktoria. Śmiesznie by było, gdyby ona się przewróciła. <laughs> Ogólnie to przyszliśmy z dziewczynami na lody, dlatego bo uznaliśmy, że po prostu tam, gdzie będzie koncert, jest za dużo ludzi, no i też po prostu na razie tam się nic nie dzieje, więc i tak naprawdę jest dopiero 14:30, więc koncert zacznie się za 2 godziny 30 minut. Ja sobie wziąłem czekoladowego świderka. Co ty sobie, Natalka, wzięłaś?
Bałwanka.
Ty sobie wzięłaś mieszanego bałwanka, a ty co?
A ja granitę arbuzowo-jabłkową.
Ty wzięłaś jakiś sorbet arbuzowo-jabłkowy i ogólnie płaciła Natalka za to wszystko. Ile zapłaciłaś?
23 zł.
23 zł. Bo dzisiaj mamy taki dzień, że każdy płaci po kolei. Na przykład ja zapłaciłem dzisiaj jako pierwszy za jedzenie 35 zł. Potem zapłaciła Wiktoria za co ty zapłaciłaś? Za picie dla nas w Żabce. Zapłaciłaś
I dla mnie za loda.
19 zł, I teraz Natalka zapłaciła 23 zł za lody. No i teraz jest kolej Zuzi, której z nami nie ma, więc chyba niestety kolejka się zamyka, jak to się mówi. I znowu teraz za coś będę płacić ja. Słuchajcie, do koncertu została jeszcze godzina, a my zaraz będziemy grać w paintballa.
Ogólnie nie chcę was przynudzać tym całym meczem, więc w tak dużym skrócie. Nasza drużyna wygrała cały mecz, a ja mogę się pochwalić, że zająłem pierwsze miejsce jako najlepszy strzelec, zdobywając przy tym taki plecak i dyplom. I to, co teraz zobaczycie, to spotkanie z Kacprem Błońskim. Tak, udało nam się, jednak jedyne, z czego nie jestem zadowolony, to to, że operator kiepsko to nagrał, ale i tak jest całkiem git.
Ogólnie my jesteśmy też z YouTube'a, nie? I my nagrywamy dla was odcinek, nasze wyzwanie, żebyśmy z tobą zbić pionę i musisz się z nimi zbić, musisz się z nimi zbić i zrobić fotę.
Dobra, to dawajcie, robimy zdjęcie.
No dobra, Natalka, wyciągaj telefon.
Misja zakończona powodzeniem. Piona przybita i zdjęcia zrobione.
Słuchajcie, zaraz wielkie spotkanie.
W swoim namiocie.
Nie wierzę!
Uwaga! Już tam stoi. <laughs> Chyba jakieś mocne wejście się szykuje.
Eluwina, wina, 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 Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. Kupuję diamenty, kiedy ty kupujesz kryształ. Mamo, zobacz, jak twój syn wstaje z kolan. Gessler, Bitcats, Mario, Villa. I kraszę, za siebie już nie patrzę, przede mną tylko papier.
Dobra, wróciliśmy z koncertu, a właściwie to wczoraj wróciliśmy, dlatego bo dogrywamy tą końcową scenę jeden dzień po koncercie, dlatego bo po prostu wczoraj wróciliśmy do domu po 21, więc też nie było czasu na dogranie tej sceny. Także jeśli chodzi o samo spotkanie, to ja je oceniam 10 na 10 i teraz po kolei zapytam dziewczyn, jak one w ogóle, jakie emocje odczuwały podczas tego spotkania. Także Natalka, powiedz wszystkim, jakie emocje ci towarzyszyły podczas tego, jak pierwszy raz zobaczyłaś Kacpra Błońskiego, przybiłaś z nim piątkę i zrobiłaś z nim zdjęcie.
Ja jak tam weszłam, to tak serce mi zaczęło bić i tak jak wam robiłam, jak tobie robiłam zdjęcie, to tak ręce mi się trzęsły, tak telefon mi ten.
Dokładnie, właśnie najgorsze jest to, że operator bardzo kiepsko to nagrał i tego za bardzo nie będzie widać na kamerze, ale ja wam przysięgam, że dziewczyny jak zobaczyły tego Błońskiego, to dostały ataku Parkinsona, całe, zaczęły im się ręce drżeć, całe zaczęły się, po prostu się telepać, no naprawdę to było takie piękne. A teraz ty, Wiktoria, powiedz, jakie ci emocje towarzyszyły?
No też się cała trzęsłam i jakby to było dla mnie takie wow i w ogóle.
Czyli tak mówiąc w skrócie, szok, ale jeżeli chodzi o mnie, to ja tak szczerze moją reakcją było coś takiego, jakbym, nie wiem, spotkał jakiegoś starego ziomka po latach.
Podeszłem normalnie, pionę zbiłem, jeszcze gadałem z nim normalnie. No u mnie nie było w ogóle takiego zdziwienia, u mnie była taka bardziej radość wewnętrzna, tak się czułem taki spełniony, że po prostu się udało to wyzwanie, tak? No bo jednak no, mieliśmy to wyzwanie zbić z nim piątkę, zrobić zdjęcie, no i to się udało i to jest po prostu no, coś pięknego. I jeszcze chcę dodać, że my byliśmy pierwszymi osobami, które w ogóle spotkały tego Błońskiego, jako w ogóle, no my byliśmy jedynymi tam, którzy jakby weszli za kuluary, tam właśnie za scenę i się z nim spotkała, tako. Ja pamiętam jak się skończył koncert, to wy nawet nie chcecie wiedzieć, ile tam, no wiecie, no głównie dzieci, nie?
Dzięki mojej mamie.
Ile tam osób stało w kolejce po zdjęcie do Błońskiego.
Nie no.
A my już mieliśmy to obcykane, jeszcze film nagraliśmy z tego, no to byliśmy pierwsi i nie musieliśmy w żadną kolejkę się ściskać. Ogólnie napiszcie w komentarzu, co sądzicie na temat tego typu filmów. Jeżeli odzew będzie pozytywny, będzie całkiem fajna liczba lajków i nowych subów pod tym filmem, to zrobię kolejny taki film, w którym również pojadę do jakiegoś twórcy i się z nim spotkam, może nawet z nimi. Także lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, to może uda nam się nawet nagrać jakiś dłuższy film z jakimś twórcą, może nie wiem, z Czajnikiem, może nie wiem, z kimś innym.
Łapki w górę, subskrybujcie z dzwoneczkiem.
Także no naprawdę piszcie komentarze, bo warto. Także co, dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca i widzimy się w następnych tego typu materiałach. Siema!